Łaska Stalina wyniosła go na stanowisko szefa największego na świecie aparatu terroru i korzystał z nieograniczonej władzy z sadystyczną bezwzględnością. Ile ludzkich istnień miał na swoim sumieniu? 5 milionów? 10 milionów? Może więcej. Nikołaj Jeżow, nazywany Krwawym Karłem.
Sensacje XX wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.
25 września 1936 roku Stalin, przebywając na urlopie w Soczi, wysłał do Moskwy telegram.
Uważamy to za absolutnie konieczne i natychmiastowe, aby towarzysz Jeżow otrzymał nominację na stanowisko Ludowego Komisarza Spraw Wewnętrznych. Jagoda ostatecznie udowodnił, że nie jest zdolny zdemaskować grupy trockistowsko-zinowjewowskiej.
To życzenie spełniono szybko i już na początku października Genrich Jagoda przestał być szefem NKWD, a objął mało znaczące stanowisko komisarza poczt i telegrafów. Nie na długo. Kilka miesięcy później został aresztowany, a w marcu 1938 roku skazany na śmierć i stracony. On spełnił swoje zadanie i stał się niepotrzebny. Umożliwił Stalinowi pozbycie się potężnych wrogów w kierownictwie partii bolszewickiej. Do następnej misji steroryzowania społeczeństwa już się nie nadawał. Nowy szef tajnej policji, 41-letni Nikołaj Jeżow, zrobił karierę w czasie kolektywizacji rolnictwa, gdy jako zastępca szefa NKWD zwrócił uwagę Stalina sprawnością i okrucieństwem, z jakimi łamał opór chłopów przed wstępowaniem do kołchozów. Jego pierwszym zadaniem jako komisarza NKWD było zaprowadzenie porządku w ministerstwie, co oznaczało pozbycie się zaufanych poprzedniego szefa, bez względu na zasługi, jakie oddali Stalinowi. W marcu 1937 roku Jeżow wezwał na naradę najwyższych urzędników NKWD. Poinformował ich, że z rozkazu partii mają bezzwłocznie wyruszyć do odległych rejonów Związku Radzieckiego, aby tam sprawdzić lojalność lokalnych władz. Ze wszystkich wysokich funkcjonariuszy NKWD w Moskwie pozostało tylko 4. Inni wsiedli do pociągów, ale nie odjechali daleko. Na pierwszej stacji zostali wyciągnięci z wagonów, przewiezieni do więzień i rozstrzelani. Jednak wielu zasłużonych funkcjonariuszy NKWD przebywało poza granicami Związku Radzieckiego, gdzie działali jako szpiedzy albo dyplomaci. Oni mogli odmówić powrotu. Jeżow to przewidział. Dlatego akcja likwidacji starych NKWDzistów prowadzona była bardzo spokojnie, aby nie wzbudzić paniki.
Pierwsi, którzy z zagranicy wrócili do Moskwy, otrzymali awanse i pojechali na urlopy do luksusowych sanatoriów na Krymie. Po powrocie do Moskwy przydzielono im tajne misje. Nie było to niczym nowym w ich profesji, a więc powiadomili rodziny, że muszą zniknąć na pewien czas. I znikali, bez rozgłosu, na zawsze. Mimo tych środków ostrożności wieści o likwidacji ludzi poprzedniego szefa NKWD zaczęły rozchodzić się w tym hermetycznym światku. Z 40 NKWDzistów, którzy otrzymali polecenie powrotu do kraju, 5 dobrze poinformowanych o losie kolegów odmówiło powrotu. Jeżow przewidział i taką ewentualność. W grudniu 1936 roku utworzył Zarząd Zadań Specjalnych. Była to niewielka organizacja, nazywana nieformalnie Grupą Jaszy, od imienia jej szefa, Jakowa Serebriańskiego. W centrali w Moskwie pracowało tylko 60 ludzi, ale wspierali ich agenci NKWD i wywiadu wojskowego GRU na całym świecie, o czym wkrótce miał się przekonać Ignacy Reiss, alias Ignacy Porecki, pseudonim Rajmond. Od początku lat 30. działał w Paryżu i był jednym z najlepszych radzieckich szpiegów. W połowie lipca 1937 roku, gdy otrzymał polecenie powrotu, wysłał list do ambasady radzieckiej w Paryżu, pisząc, że zerwał z kontrrewolucyjnymi działaniami Stalina i wybiera wolność. Uznał, że najbezpieczniej będzie w Szwajcarii, ale tam na jego trop wpadli agenci Zarządu Zadań Specjalnych. Na osobiste polecenie Stalina do Szwajcarii wyruszył zabójca Roland Abiate. Na miejscu miała mu pomóc Gertruda Schilbach, niemiecka komunistka, bliska znajoma uciekiniera. 4 września 1937 roku na poboczu autostrady prowadzącej do Lozanny znaleziono ciało Reissa podziurawione kulami. W zaciśniętej dłoni trzymał kłąb włosów swojej przyjaciółki. Widocznie w ostatnim momencie zorientował się, że to ona go zdradziła. W hotelu, gdzie zatrzymali się zamachowcy, policja znalazła pudełko czekoladek zatrutych strychniną. Prawdopodobnie były przeznaczone dla dzieci Reissa, lecz Gertruda Schildbach nie odważyła się zabić dzieci lub nie starczyło jej czasu. NKWD równocześnie przystąpiło do wielkiej czystki w społeczeństwie.
Sensacje XX wieku w Radiu Z. Sensacje XX wieku w Radiu Z.
Nikołaj Jeżow wprowadził w życie system, który w ciągu 2 lat, pochłaniając miliony ofiar, zniewolił całe radzieckie społeczeństwo. Była to zasada uderzania od góry. Najpierw wybierano ofiarę wśród ludzi zajmujących wysokie stanowiska w administracji partyjnej, państwowej lub w wojsku. Aresztowany musiał przyznać się do udziału w wyimaginowanym spisku i wskazać wspólników. To przyznanie było uważane przez sądy za wystarczający dowód. Aresztowany, z reguły w nocy, początkowo traktowany był dość przyzwoicie. Jednakże gdy odmawiał współpracy, zaczynały się wyzwiska, plucie w twarz, groźby poszturkiwania i długotrwałe przesłuchania. 2 doby, 3 doby, bez przerwy. Oficerowie śledczy zmieniali się, a przesłuchiwany siedział na krześle lub stał, usiłując choć na moment zamknąć oczy, zyskać chwilę spokoju. Wielu załamywało się już podczas tej fazy śledztwa. Tych, którzy wytrwali, czekało jeszcze gorsze. Tortury fizyczne, zwierzęce, nieludzkie, w czasie których sadyści specjalnie wychowani przez NKWD pastwili się nad człowiekiem w sposób, jaki tylko może wymyślić bestia ludzka. Niewielu wytrzymywało straszliwy ból. Świadomość, że lepsza jest szybka śmierć niż powolne, ciągnące się całymi dniami znoszenie bólu, nakazywała przyznać się do najbardziej absurdalnych zarzutów. Ci, którzy załamywali się, z reguły musieli potwierdzić zeznania, które za nich pisał śledczy i oskarżyć innych. Rewolucyjna sprawiedliwość wychodziła z logicznego przesłania, że spiskowiec czy szpieg nie działają w pojedynkę, więc muszą mieć wspólników. Aresztowany, który nie wytrzymując bólu przyznał się do wyimaginowanej zbrodni, musiał podać nazwiska wyimaginowanych wspólników. Wskazywał więc sąsiadów, kolegów z pracy i podpisywał oskarżenie. Potem następował okres lepszego traktowania. Więzień otrzymywał smaczniejsze jedzenie, listy od rodziny, możliwość spacerowania po więziennym korytarzu lub podwórku. W dalszym ciągu był obrabiany. Chodziło o to, aby utrwalić osiągnięcia śledztwa. Było to szczególnie istotne wobec ważniejszych więźniów, którzy mieli stanąć przed publicznym sądem. Mniej ważnych sądzono zaocznie i dowiadywali się o swoim losie w więzieniu, gdy wprowadzano ich do celi śmierci lub kazano zbierać rzeczy i wsadzano do bydlęcego wagonu jadącego do łagru na Syberii. W tym czasie utrwalania urządzano próby generalne procesów sądowych, aby oskarżony wypadł jak najlepiej w czasie prawdziwego procesu pokazowego. Wydawałoby się, że człowiek zmuszony torturami do przyznania się do winy, gdy stanął przed publicznością na sali sądowej, często zagranicznymi korespondentami, mógł wszystko odwołać. Opowiedzi o metodach, jakie stosowano wobec niego.
Jeżow przewidział i to. Po pierwszej próbie niesubordynacji oskarżonego sędzia przerywał proces, ogłaszał przerwę. Oskarżonego wyprowadzano z sali. Co się z nim dalej działo? Dostawał narkotyki lub torturowano go. W poważniejszych przypadkach na salę sądową wracał sobowtór. Początkowo Jeżow na rozkaz Stalina niszczył tych, którzy mogli zagrozić dyktaturze. Ze 131 członków Komitetu Centralnego Partii Komunistycznej zamordowano 100 lub 110. Z 22 komisarzy ludowych, czyli ministrów, 17. Z 900 oficerów w randze generalskiej zginęło 600. Wkrótce metoda, jaką zastosowano, aby zlikwidować ludzi uważanych za opozycjonistów i zagrażających władzy dyktatora, zaczęła żyć własnym życiem. Do więzień i izb tortur zaczęli trafiać ci, którzy nie tylko nie mieli nic wspólnego z opozycją, ale nawet byli miłośnikami Stalina. W latach 1937-38 ofiarą prześladowań padło co najmniej 12 milionów ludzi, z których około 1 200 000 poddano torturom, a milion rozstrzelano. Pozostałych wywieziono do obozów na Syberii. Tam co najmniej 2 miliony zginęło z głodu, zimna, chorób, zakatowanych przez strażników. W 1938 roku Stalin uznał, że dalsze prowadzenie czystki grozi już destabilizacją państwa. Postanowił ją zakończyć, co dla Jeżowa, krwawego karła, oznaczało, tak jak dla jego poprzednika, wyrok śmierci.
Sensacje XX wieku w Radiu Z. Sensacje XX wieku w Radiu Z.
Pewnego lipcowego wieczoru 1938 roku, gdy Nikołaj Jeżow jak zwykle zameldował się w gabinecie Stalina, aby złożyć raport z eliminacji wrogów partii i państwa, usłyszał.
Jest niezbędne wzmocnienie NKWD przez wyznaczenie pomocnika dla was, towarzyszu Jeżow. Czy macie jakieś sugestie, kto nim powinien zostać?
Zaskoczony tymi słowami Jeżow zawahał się. Nie spodziewał się, że jego wysiłki mogłyby zostać uznane za niewystarczające i wymagające wsparcia. Dlaczego w szczytowym okresie wielkich sukcesów Stalin chciał mu dodać pomocnika? Jaki błąd popełnił? Czym się naraził? Odpowiedział.
Nie, nie mam żadnej kandydatury.
Sądzę, że powinien to być towarzysz Beria.
Stalin wiedział, że kilka tygodni wcześniej szef NKWD zdecydował się zlikwidować Berię, zapewne kierując się niejasnym przeczuciem, że ten może zagrozić jego władzy. Cóż mógł odpowiedzieć Jeżow, słysząc słowa Stalina?
On będzie dobrym kandydatem, tak. Towarzysz Beria potrafi pracować nie tylko jako zastępca. Mógłby być nawet komisarzem ludowym.
Nie.
Nie pasuje na ludowego komisarza. Będzie dobrym zastępcą.
22 sierpnia Beria przybył do Moskwy, aby objąć nowe stanowisko. Zaczynała się agonia krwawego karła, który miał tylko 153 cm wzrostu. NKWD obróciło się przeciwko swojemu szefowi. Najpierw do pracy bardzo energicznie zabrała się specjalna komisja. Beria rozesłał po kraju 150 zespołów, których zadaniem było sprawdzenie, czy więźniowie są dobrze traktowani i czy nie ma wśród nich niesłusznie oskarżonych. Nie było oczywiście żadnych trudności z zebraniem dowodów łamania prawa, nadużywania uprawnień, zbrodniczych działań Jeżowa i jego podwładnych. Jeżow w chwili, gdy dowiedział się o powołaniu komisji, zdał sobie sprawę, że jest zgubiony, choć pozostawiono go na stanowisku. Nie chciał walczyć, gdyż zbyt dobrze wiedział, jak bezwzględna jest instytucja, którą stworzył. Mógł dokładnie przewidzieć, że pewnej nocy jego byli podwładni wyciągną go z mieszkania, zaprowadzą do więzienia na Łubiankę i każą podpisać zeznanie, że był amerykańskim agentem. Jeżeli odmówi, będą męczyć go tak długo, aż wreszcie podpisze. Sam wielokrotnie katował ludzi, którzy odmawiali oskarżenia siebie, najbliższej rodziny lub po prostu innych niewinnych ludzi. Teraz pozostała mu przytłaczająca świadomość, że nie ma drogi ucieczki. Dlatego 23 listopada 1938 roku wysłał list do Stalina, prosząc o zwolnienie go ze stanowiska szefa NKWD i biorąc na siebie wszelką odpowiedzialność. Dlaczego? Być może uznał, że działając tak, jak życzyłby sobie tego Stalin, uniknie tortur, a może nawet uratuje życie, zesłany gdzieś daleko na wschód do niewielkiej mieściny na stanowisko dyrektora kopalni. Gazety poinformowały o jego rezygnacji 8 grudnia 1938 roku. W dalszym ciągu pozostawał na wolności, a nawet pozwolono mu zachować drugie stanowisko, komisarza transportu wodnego, jakie piastował, gdy był szefem NKWD. To go nie zmyliło. Wkrótce zostali aresztowani i rozstrzelani dwaj jego zastępcy, Michał Frinowski i Leonid Zakowski. Potem ginęli kolejni, których sumienie obciążały niezliczone zbrodnie. Popow, naczelnik strasznego więzienia na Butyrkach, Weinstock, naczelnik więzienia w Jarosławiu, setki komendantów obozów koncentracyjnych, szefów republikańskich oddziałów NKWD. Ale Jeżow ciągle pozostawał na wolności. Nawet 21 stycznia 1939 roku usiadł za jednym stołem ze Stalinem w Teatrze Wielkim podczas uroczystej akademii z okazji 15. rocznicy śmierci Lenina. To jednak nie znaczyło nic. Był już skazany.
Sensacje XX wieku w Radiu Z.
Sensacje XX wieku w Radiu Z.
Była późna noc, gdy na Kremlu po zakończeniu zjazdu partii komunistycznej zebrał się konwent seniorów. Wszyscy byli zmęczeni długotrwałymi obradami, jednakże na sali czuć było elektryzujące podniecenie. Ludzie zapominali o znużeniu, przewidując, że dojdzie do niezwykłej sytuacji. W pewnym momencie przewodniczący Andrzej Andriejew powiedział:
Towarzysze, zjazd naszej partii zakończył pracę i należy przedstawić kandydatury członków nowego Komitetu Centralnego.
Zwyczajowo wybór kandydatów rozpoczynano od przeglądu listy członkowskiej obecnego składu KC. Nagle padło nazwisko Jeżowa.
Co sądzicie, towarzysze, o tej kandydaturze?
Nikt się nie odezwał, choć parę głów zwróciło się w stronę Jeżowa, który usiadł w ostatnim rzędzie i był wyraźnie zdenerwowany. Zebrani nagle usłyszeli głos Stalina.
Jeżow, gdzie jesteś? Podejdź tutaj.
Jeżow blady, drżący, podszedł do stołu prezydialnego. Stalin zapytał.
No i co sam o sobie myślisz? Możesz być członkiem Komitetu Centralnego?
Ale towarzyszu Stalin, ja całe życie oddałem partii. Ja kocham Stalina ponad życie. Ja nie poczuwam się do niczego, co mogłoby być powodem takiego pytania. Towarzyszu Stalin.
Tak. A kim był Frinowski? Znałeś Frinowskiego?
Oczywiście znałem. Był moim zastępcą.
Kto to był? Szapiro. A Ryżowa? Kto to był Fiodorow?
Stalin wyliczał najbliższych współpracowników Jeżowa, którzy byli już aresztowani lub straceni. Jeżow był bliski płaczu.
Józefie Wissarionowiczu, przecież to ja sam. Ja sam wykryłem ich spisek i przyszedłem do was, zameldowałem o tym.
To przyszedłem. Ale wtedy, gdy złapano cię za rękę, a wcześniej knułeś spisek, chciałeś zgładzić Stalina. Odpowiedzialni funkcjonariusze NKWD przygotowywali spisek, a ty rzekomo stałeś z boku. Może ty myślisz, że ja nic nie widzę? A przypomnij sobie, kogo przysłałeś do Stalina na dyżur z rewolwerem. Po co potrzebne są rewolwery przy Stalinie? Po co? Żeby zabić Stalina. A gdybym tego nie zauważył?
Trudno powiedzieć, o co chodziło Stalinowi. Prawdopodobnie pewnego dnia zauważył, że jeden z jego ochroniarzy, być może na daczy w Kuncewie lub w apartamentach na Kremlu, ma przy sobie broń. Chorobliwa podejrzliwość podsunęła mu natychmiast wizję zamachu.
To ty aresztowałeś wielu niewinnych ludzi, a pozwoliłeś na to, że winni pozostali na wolności. Idź sobie.
Nie wiem, towarzysze, czy można go zostawić w składzie Komitetu Centralnego.
Na sali panowała całkowita cisza. Nie należy sądzić, aby ktokolwiek z obserwujących scenę poniżenia krwawego karła odczuwał cień litości. Jeszcze tak niedawno Jeżow mógł aresztować i torturować każdego z obecnych na sali. Teraz Stalin oddawał im wszechmocnego karła. Nie wybrano go do składu Komitetu Centralnego. Jeżow przychodził do pracy, zwoływał narady, ale w ich czasie siedział nieruchomo na krześle, zatopiony w myślach. Czasami robił samolociki z papieru i puszczał je nad głowami zebranych, a potem nagle ożywiał się i zaczynał poszukiwać samolotu, który wylądował gdzieś pod stołem lub krzesłem. Uderzenie przyszło w końcu stycznia 1939 roku. Wówczas do sali kolegialnej komisariatu żeglugi weszli dwaj żołnierze NKWD i oficer. Jeżow na ich widok podniósł się z krzesła i wyciągnął z kieszeni pistolet. Położył go na stole i jakby z ulgą na twarzy powiedział:
Długo na to czekałem.
Jego dalszy los pozostaje osnuty tajemnicą. Zamknięto go w strasznym suchanowskim więzieniu specjalnym NKWD, gdzie sam torturował swoje ofiary. Podobno oszczędzono mu cierpień, gdyż chętnie potwierdzał wszystko, czego oczekiwał od niego oficer śledczy. Równie chętnie podawał nazwiska niewinnych ludzi jako swoich pomocników. Oskarżono go o współpracę z wywiadem polskim i japońskim oraz organizowanie zamachu stanu, jaki miał być rzekomo przeprowadzony 7 listopada 1938 roku. Do wszystkiego się przyznał, lecz na rozprawie wyparł się zeznań, twierdząc, że strasznie bito go w śledztwie. Nic to nie pomogło. Wyrok skazujący na karę śmierci zapadł 3 lutego 1940 roku i podobno został wykonany dzień później. Radziecki historyk Miedwiediew twierdził, że stało się to 10 lipca 1940 roku. Pojawiły się również pogłoski, że Jeżowa przetrzymywano jeszcze dość długo w komfortowych warunkach w więzieniu pod Moskwą. Jego następca Ławrentij Beria 8 grudnia 1938 roku przejął kierowanie NKWD. On miał więcej szczęścia. Być może ze względu na wojnę Stalin pozostawił go u swojego boku bardzo długo. Dopiero w końcu lat 40. postanowił pozbyć się wiernego szefa Komisariatu Spraw Wewnętrznych. Jednakże nie zdążył, gdyż wylew krwi do mózgu, połączony prawdopodobnie z atakiem serca, przerwał życie dyktatora 5 marca 1953 roku. Sprawiedliwość, dziwna, bolszewicka, upomniała się o Berię kilka miesięcy później.
Sensacje XX wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.